Z tej strony Mafia Morawki, a dzisiaj ze mną jest Wiktor.
Siema.
I dzisiaj akcja siewy, więc musimy sobie otworzyć naszą bramę i drzwi do garażu, w którym stoi siewnik. No i pewnie znowu będziecie na mnie źli, bo zmieniłem ciągniki. Ale teraz te ciągniki już zostaną na stałe, ponieważ te ciągniki mi tak najbardziej przypadły do gustu i będziemy sobie grać na tych ciągnikach, więc odpalam sobie już 30 i lecimy sobie na pole. Znaczy najpierw jeszcze musimy podpiąć siewnik. Dobra. Sąsiad, przyjdziesz mi podpiąć?
No.
Dobra, to poczekamy sobie za sąsiadem. O Jezu. Co tu jest? Tu coś jakieś przy błotniku mi coś zwisa, ale mniejsza z tym.
Szybkie nogi. Dobra.
Czekamy sobie za sąsiadem. Idzie. Idzie gościu o niku Wiki. O, dobra, podpiął nam. Dobra, już trochę jest tutaj na nasion, to może nam wystarczy. Tylko jeszcze musimy sobie zmienić na pszenicę. O Jezu. Na pszenicę i jedziemy sobie na pole. Jak nam po prostu zabraknie, to sobie przejmiemy. O właśnie. Jeszcze teraz się zatrzymamy, bo jak podłączymy siewnik, to dołącza nam się też wałek, ale jeśli mamy manualne podpinanie, to X-em można założyć i odpiąć wałek, więc naciśniecie X, to wałek się odpina i wszystko działa.
Dwupołówka.
Po prostu lepiej to wygląda i w ogóle. A ty, Wiki, co dzisiaj robisz?
No, agregatuję.
Wiktor też ma nowe ciągniki. On ma trochę bogatszą farmę, to on ma kombaj klasa.
No świnie.
Takiego jak już miał. Zetora ma takiego troszkę większego, to tam może ostanę sobie tutaj na awaryjnych, to pokażę Wiktora. Ma ciapka takiego jak ja, tylko że zielonego i Władimirca, już tam go trochę było widać. To ja się tam do niego przejdę, tylko tutaj sobie staniemy, o. Tu awaryjne. Mam nadzieję, że nic nie będzie jechał. Dobra, no to tak. Tu ma Władka. Pozor dla Władysława. Tu jest jego największy ciągnik, czyli Zetur, jak to się tam mawia. Dobra, teraz przez płot. No i tak jak już mówiłem, tu ma 30.
No.
No i mój case jest po prostu miażdży system, bo mam od pasażera, więc Wiktor może sobie ze mną jeździć, tam potem wam zaprezentujemy, bo może mi tego ziarna nie starczy, tam podjadę to. Długo też nie było odcinka, więc postaram się, żeby odcinek trochę trwał.
I teraz już... O Jezu, ale mi obkręciło kamerą. Teraz postaramy się, aby już odcinki były regularnie wstawiane. Jeśli oczywiście będziemy mieli czas, ale raczej tak. Więc no, myślę, że będziecie zadowoleni z tej wiadomości.
Fajne jest w to tych trzydziestkach, że po kliknięciu K 30 daje w obroty.
No ja teraz nie mam dźwięków włączonych, ale to w następnym odcinku wam już pokażę. To ton. No tylko mnie w mojej... To jest taka sama 30, jak mam w realu, tylko że moja nie ma białej kierownicy. Ludzie, tak długo jeździłem tą 30 już, że się kierownica starła, widzicie? Tu. O. Dobra, ja sobie pszenicę sobie sieję. Dobra, sobie tutaj poprzecznik walniemy. Że ten zestaw tak mi się podoba. Czekaj, a działają ten? O, działa! Aha, dobra, jednak nie. Czy ja to mogę rozłożyć?
Michał, trochę ci powiem, że skrzypią ci pedała.
Tobie też. Dobra, to ja sobie wezmę ten pomat. Jak mówisz, że ci skrzypią. Ty skrzypcu. Znaczy mi skrzypią, ale to tam Wiktor, tam zganiam sobie na Wiktora, bo tam co, o Jezu, ciapkiem pod górkę podjechałem. Dobra, ludzie, tego nie było.
Ludzie, słuchajcie, on gra na skrzypcach.
A Wiktor na fujarce. Co nie?
Nie.
Panie Wiktorze? Ja coś czuję, że będę musiał za chwilę iść po case'a z przyczepką.
Mogę ci podjechać.
Nie, ja sobie sam podjadę. Żeby było ciekawiej. O, to ten. O Jezu, co to było? To sobie ten. To przyjdziesz tam do mnie, to pokażemy ludziom. No nie, no. Granicę, żebym zniszczył.
Ja.
Prawie. Taki mały odłameczek został trawy zasianej. I tu jeszcze trawa nie urosła. A no i za te pedała to was przepraszam. A, Wiki, ostrzegam ci jedną rzecz.
No.
Jak będziesz siał, bo ty masz taki sam siewnik, to jak będziesz podnosił, to ten, to go wyłączaj, bo ja też teraz popełniłem błąd, bo on jakoś jak się go podniesie, to jeszcze sieje. I ja przed chwilą to samo zrobiłem i granicę zniszczyłem. Trzeba będzie od nowa zasiać. Sieje się jeszcze jedno, to Wiktor będzie miał mniejsze pole niż ja. Ja się tam cieszę.
Ale nie za bardzo.
Kurczę, znowu nie ten. Dobra. Opuszczamy. Ten siewnik już trochę jest inaczej zrobiony niż ja mam w realu, bo ja mam szarego poznaniaka. Większość ludzi ma poznaniaka, jeśli się nie mylę. Jeszcze mamy taki, nie wiem czy to jest konny, czy jakoś tak, ale taki z takimi wielkimi tymi kołami na boku. Czy normalnie siewnik kozak
Ludzie, napiszcie w komentarzach, kto ma z was w realu poznaniaka.
i ciapka. Teraz jak oglądacie, w komentarzu piszecie hashtag 30.
Hashtag 30 i poznaniak.
Może być. Czy jak nie ta trawa w górze, marihuana mi wychodzi tutaj z pola.
No, trochę wkurza. Ja to nie wiem właśnie przez co to jest.
No też nie wiem właśnie. Może przez jakiś mod czy coś.
Albo może ten. Czasami takie jest.
Czekaj, to ja tu tak na razie sobie przetnę się tak. Żeby nie niszczyć tej granicy. Fuck. Znowu nie wyłączyłem siewnika.
Granica zniszczona?
Dokładnie. Normalnie jakbyś zgadł.
Ja postaram się jeszcze dzisiaj może zasiać to pole.
To tam za garażem? Czy za oborą, no.
No. Tylko właśnie nie wiem co.
No. Ja sieję sobie pszenicę, bo jeśli dobrze czytałem u jednego takiego gościa, to mówił, że z pszenicy jest tak najwięcej belek czy coś takiego. Potem jak się jeszcze to opryska, to w ogóle. A mi się teraz dużo belek przyda.
To chyba też.
Bo sobie tam kupiłem od sąsiada trochę belek, to wam to potem pokażę. Nie za dużo, ale trochę ich mam. Kupionych tam.
Ja też mam trochę ich.
No, Wiktor też sobie kupił od tego samego.
Nie chcę mu nie żarły. Słomę i sprzedał.
Dobra. To ja jadę już sobie po mojego case'a, po nasiona.
Ja mam trochę więcej niż Michał.
Dobra, sobie tak to postawimy. 30 zgasz.
No dobra, to ja ci podpiąć dwukołówkę.
Dobra, to mi tam podepniesz. O Jezu. Dobra, moje szybkie nóżki. Przez kukurydzę, przez rzepak mój. Dobra, to tak. Ja najpierw to muszę sobie otworzyć wrota. No te sobie zamknę.
Gdzie jest ta dwukołówka?
Dwukółówka tutaj w stodole.
To wsiadaj.
Dobra. O, widzicie, Wiktor? A, dobra, nie będę zamykał drzwi. Widzisz dwukołówkę?
Ta, widzę.
My sobie tu podniesiemy tur już przyciskiem, bo... A, tempomat. Teraz musimy jakoś się tutaj zmieścić. Kurczę, no case'em już trochę gorzej. Czekaj, wiesz co, tak mnie nie podpinaj, bo może się zbugować. To lepiej nie. Dobra, tak sobie to zrobię. Dobra, to ja jadę.
No dobra, to przejadę z tobą.
Jedziesz ze mną?
No, to jedź koło mojej farmy, to mnie wysładzisz.
Dobra, to cię tam wysadzę. Czekaj, to sobie tempomat na maksa ustawię, żeby mi pedała nie skrzypiały.
Ej, cześć, że ja sobie...
No, nie wiem, no, mów.
Ej, Michał, ja sobie siedzę, patrzę się ten, na czym siedzę, ja siedzę na tym, wiesz, co można kubek postawić i tak dalej.
Widzicie, jak mieć darmowe Pepsi? Wiktor musi wam usiąść tylko na tym takim do kubka i darmowe Pepsi, tylko musi się jeszcze rozpuścić i...
W kibelku.
Tu cię wysadzić?
No, wysadź mnie.
O kurde, wysiadł sobie przez okno.
Ja, kurde, przez bagaż.
Case jest jak najbardziej na plusie. Mi się tam podoba. Możecie napisać, czy wam się podoba ten case.
Widzisz trzydziestkę?
Gdzie? O, widzę tam na końcu.
No. No, a ja robię zbliżenie na kejsiorka.
Tu ten. Widać, że na przykład, o, teraz światło włączyłem, to tu się świeci już kontrolka, awaryjne też się świeci. Nie wiem, czy to widzieliście. O, tu takie na pomarańczowo się robi.
No.
Więc <clears throat> case jest zarąbisty.
Ty właśnie, jakie mam migacze? Ej, widziałeś, że w 30 tak fajnie migacze mrugają? Takie fajne są?
No tak jak w realu.
No.
W sumie zrobiony. Dobra, sobie tak tu podjadę. Normalnie niczym w realu sobie teraz podjechałem. U mnie też się tak podjeżdża, tylko że u nas na przyczepę się tak te worki daje, ale teraz na przyczepę jak się wrzuci, to nie wiem czemu, ale od razu się zamienia na, wiecie, tak jak by się z worka tak wysypało. I no i teraz będzie nierealne wsypywanie, bo trzeba to zrobić tak, no jeszcze mi się nie udało. No kurczę. Jeśli chodzi o woreczki, to no, jeśli nie zapomnę, to wam dam je w opisie, link do nich. Jeśli mi się uda w ogóle. Czekaj, czy już jest pełny siewnik? Aha, pełny siewnik już jest. Dobra, do tego sobie tutaj postawię koło dwukołówki.
To, czyli ty jeszcze dzisiaj będziesz sobie siał, tak?
No, postaram się.
No.
Ale pewnie zdążę, bo dopiero zaraz zakultywuję to.
Czy jak mnie wkurza ta marihuana wyskakująca z ziemi.
No, po co żeś wołał Heńka na imprezę, to po co to zaszadził całą mapę?
Ludzie, i Wiktor znowu zaczyna mówić o jakimś Henku, jak zawsze na odcinku. Tylko Heniek, Heniek, Mariola, Zbychu, Stasiek.
No Nika, ja... No a ty co teraz pierdzielisz?
Ja tylko powtarzam to, co ty. Ja tylko uświadamiam ludziom, co ty odpierdzielasz. To muszę Wiktora wymienić na nowszą generację.
Co?
Taka prawda.
No chyba w sklepie z 30 mnie znajdziesz.
No dobra, poszukam. W następnym odcinku prawdopodobnie też będą siewy na następnym polu. Więc na tamtych siewach już będę musiał mieć trochę więcej worków, bo pole już chyba jest troszkę większe. Tam jeszcze to pole jeszcze nie jest do końca zaorane, bo po prostu zepsuł mi się, no, o Boże, zepsuł mi się trochę case i nie chciał odpalić, ale teraz już jest wszystko git, bo zamiast nalać paliwa, czy tam ropy, takie coś, to Wiktor mi się zasikał w karnister i to nalałem i się zalał.
No.
Co nie, Wiki?
Nie.
Widzicie? Kłamie. Zepsuł mi traktor i kłamie. No. Nie, no dobra, żartuję. Nie no, po prostu nie chciało mi się orać. Ale teraz już będzie zaorany. Więc teraz takich wiosennych prac będzie dużo. No, dużo, dużo razy w ogóle będzie uczestniczył w odcinkach ciapek, bo tam teraz siewy, bronowanie, takie coś. Case tak bardziej pod jakieś tam zbieranie belek, kiszonkę. Prawdopodobnie też jak będziemy robić kiszonkę, to najpierw sobie będę woził case'em, a potem będę woził sobie 30, bo case potem będzie ubijał. Ale no to jeszcze nie jest zapewniona informacja, więc o Jezu.
Ludzie, jak znacie jakieś fajne brony, napiszcie w komentarzach.
Są brony, mamy. Znaczy nie dodane, ale mamy trójki.
To ja chyba usunąłem. A jakieś piątkę. Piątkę.
Piątkę? Po co ci piątkę?
No po 30.
Czekaj, ja też mam piątkę, ale tam...
Ale ja serio usunąłem te jak to.
Te brony?
Bronki.
To jakieś się tam znajdzie inne, może piątki są.
No.
O ludzie, jeszcze takie jedno info. Jeśli umiecie jakieś przerabiać mody, robić mody, to zgłoście się w komentarzu. To taki jeden gościu, gostek, gostka się przyda. Żeby na przykład po prostu, nie wiem, chcemy jakiś ciągnik mieć, to na przykład szukałem jakiegoś fajnego ciapka i nie mogłem znaleźć. No to teraz bym po prostu od razu miał jakiegoś ciapka czy coś, Wiktor by coś sobie wziął do przerabiania, takie coś. Bo jednego fajnego gościa znam, tylko nie chce mi odpowiedzieć, a tym gościem jest Polska 30, więc jeśli chcecie jakieś fajne mody u niego na kanale do wydania, a u mnie do zobaczenia, to musicie iść do niego na kanał, zostawić tam subskrypcję, lajka pod filmikiem i komentarz, że na przykład wy chcecie, że ja tam go proszę i jeśli będzie nas więcej, to na pewno się zgodzi. Więc ja już swoje zrobiłem, reszta należy do was, więc myślę, że dacie sobie radę.
Ludzie, jak chcecie 30 T, to na kanale Polska 30 on je tam wydał.
No ja ich po prostu nie, ja jej nie będę dawał linków do 30 w opisie, tylko wpadnijcie tam do Polski 30 i tam po prostu sobie pobierzecie te dwa traktory. Znaczy, jeszcze jest Władimirec, przyczepa bardzo fajna, więc wpadnijcie do niego i wiecie już, co macie zrobić.
Michał nie na pedałach.
Jak ja ci za chwilę trzasnę w pedała, to nie wiem, co ci zrobię.
O, ja nie mogę.
Widzicie ludzie, jak z nim żyć? Jak z nim żyć?
To jest Żyd.
Wiktor to Ukrainiec. Hashtag Ukrainiec.
Chcesz, to jedzie.
Co tam będziesz?
Jedzie koło mnie jeden. Chcesz?
Widzicie? Wiktor ma kolegów z Ukrainy.
Miki, zgadzasz się z tym?
Nie?
No mówiłeś, że tam idzie koło ciebie jeden, no to... Dobra, a mniejsza z tym. Zakończmy tą bitwę. Dobra, czekaj, ja się tutaj zatrzymam, żeby nie było, że na pedałach coś tu robię. Dobra, no to w tym odcinku to by było już raczej na tyle. No jeszcze marihuana na koniec wykoszyła. Dobra, już niech będzie. Więc w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam do Wiktora, link tam poniżej w opisie. No i piszcie, co ma być w następnym odcinku, coś fajnego, co tam chcecie. I do kolejnych odcinków. Zapraszam do Wiktora, cześć!